Yeah.
No cóż, chcieliśmy pomóc uczniom, dać ulotki, dać im nadzieję na uwolnienie, ale niestety nawet ich nie ma na boisku. Nie wiadomo, czy sami z własnej woli nie chcą wyjść, czy po prostu są zakratkowani w szkole. No ale cóż, zostawimy kilka ulotek przez siatkę.
Yeah. Oh yeah. Mam nadzieję, że dobrze nagrałem, bo krzywo rękę trzymam.
Dobra, to teraz idziemy do kolejnej szkoły, tak?
Yeah. Wait, wait.
O. Przepraszam, do tej szkoły chodzisz? A w ogóle idziesz teraz do szkoły? Czy po szkole jesteś? A słuchaj, robimy 21 marca rewolucję i 21 marca nie wracamy więcej do szkoły, bo chcemy znieść przymus szkolny. Zapraszam cię na strajk.
Beautiful. Dobra, i chyba to jeszcze.
Nagrałeś to?
Yeah. Yeah.
Poleciał.
Chcesz powiedzieć jeszcze słówko?
Nie.
Alright.